Żeby żyć, rozwijać się, dziecko potrzebuje miłości. Czasami o tym się zapomina, że to nie tylko jedzenie, nie tylko opieka, ciepło, ale przede wszystkim miłość jest niezbędna do życia, do rozwoju małego dziecka. Ale okazuje się, że po grzechu pierworodnym nie jesteśmy kochani tak, jak tego potrzebujemy. Nie byliśmy kochani tak, jak tego potrzebujemy, bo nasi rodzice także tak nie byli kochani. Ktoś im zadał rany, oni potem zadają nam rany. Nieświadomie, nie ze złej woli.
Pewnie, że nieświadomie. My też byśmy nie chcieli ranić naszych dzieci, ale mamy czwórkę dzieci, ale niestety pewnie nie udało się.
Siebie nawzajem, prawda? <laughs>
Po prostu takie życie po grzechu pierworodnym.
Ale dziecko stara się zasłużyć na tą miłość, stara się zrobić wszystko, żeby być kochanym. I w procesie rozwoju powstają tak zwane mechanizmy obronne. My je sobie nazwaliśmy ja fałszywym, które pomagają tak żyć, tak się zachowywać, aby być kochanym, aby nie być odrzuconym.
To ja fałszywe to jest zestaw odruchów emocjonalnych, czasami również sposobów myślenia, które nas ograniczają. Nie jesteśmy tego świadomi, że czasami właściwie wszystko, zdarza się, że naprawdę wszystko, co ludzie mówią, myślą, jak czują, jak odczuwają, jest jednym wielkim mechanizmem obronnym, który moglibyśmy określić w taki najprostszy sposób. Taki, jaki jestem, nie zasługuję na miłość i w związku z tym muszę się ukryć za jakąś fasadę. I to jest coś, co nam niesamowicie ogranicza wolność, a więc również miłość, ponieważ bez wolności nie ma miłości. Jeśli pozostajesz na ja fałszywym, zawsze będziesz kochać za coś albo po coś, cały czas handlując, nie mogąc żyć w prawdzie.
W procesie rozwoju te mechanizmy obronne na początku są niezbędne do przeżycia. Można powiedzieć, że powinny być, dobrze, że są, że były. Natomiast im jesteśmy starsi, im bardziej, można powiedzieć, przechodzimy na własną tożsamość, na to zasilanie z tego życia prawdziwego z Boga.
Przynajmniej powinniśmy przejść, bo to się niestety nie zawsze dzieje właśnie.
Tak? Dostrzegamy, że te mechanizmy zamiast nam pomagać, utrudniają nam życie, blokują nas życie, ograniczają nas, sprawiają, że jesteśmy sztuczni, spięci, nienaturalni. I doświadczając, można powiedzieć, tego, że jesteśmy kochani przez Boga, jesteśmy przez Niego chciani, że nie możemy zrobić nic, żeby kochał nas więcej albo żeby nas kochał mniej, ponieważ Jego miłość jest totalna, jest dana raz, całościowo.
Powoli okazuje się, że możemy z nich rezygnować, z tych mechanizmów obronnych, że możemy być sobą, że możemy być naturalni, że możemy popełnić jakiś błąd, słabość. Mamy prawo do słabości, do błędu, ale to nie zmienia tego, że nasza wartość i to, że jesteśmy kochani, że można powiedzieć, ta miłość jest nam dana, nie musimy na nią zasługiwać, że wtedy po prostu jest, możemy być sobą.
Jaka ulga, nie musimy być perfekcyjni, nie musi nam wszystko zawsze wyjść.
Perfekcjonizm. <laughs> Samo to słowo odbiera oddech.
Perfekcjonizm jest gorszy od faszyzmu, niszczy duchowość, sprawia, że nie możemy żyć jak wolni ludzie. I teraz chodzi o to, że to ja fałszywe jest jak taki szkielet zewnętrzny, tak jakby opakowanie kraba. Krab nie ma szkieletu wewnętrznego, krab nie ma kości, krab ma tylko pancerzyk. On zastępuje ten szkielet wewnętrzny i ja fałszywe na początku jest właśnie takie. Teraz jeśli chcesz je zdjąć, musisz dać komuś coś w zamian. Jeśli zaczniesz robić to za szybko, człowiek się rozsypie. To ja fałszywe naprawdę jest niezbędne do pewnego momentu. Spotkanie z łaską, z bezwarunkową miłością sprawia, że rośnie w tobie taki szkielet wewnętrzny i pewnego dnia, jak wejdziesz w zjednoczenie z Bogiem, to wszystko się rozsypuje i zaczynasz być sobą. Bardzo piękny moment.